Siema, Michał W M H. Mamy szóstego marca. Norbert już tutaj zanętę miesza. Tam Jakub miejsce ogarnia. Zobaczymy, generalnie nastawiamy się na płotkę, jak, jak to będzie. Oczywiście się okaże w praniu. Jeżeli chodzi o zanętę dzisiaj, to będzie to zanęta ciemna na płoć. Jakiś taki stereotyp chodzi, że na kanale żerańskim używają raczej ciemnej zanęty. Yy, zanęta już przesiana przez sito. Dodatek yy, oczywiście pinka standardowo i jokers. Będziemy nęcić oczywiście kulami i koszyczkami, także pod bolonkę yy, punktowo kulki do koszyczka piętnastu do trzydziestogramowego koszyczka też zanęta pójdzie. No i jeżeli chodzi o zestaw końcowy, czyli to, co znajdzie się na haczyku, będzie to oczywiście ochotka, dosyć grubawa ochotka, no i oczywiście pinka, także to jest nasz arsenał na dzisiejsze wędkowanie.
Na bolonkę?
<laughs> Nie na bolonkę.
Na bolonkę to to boli. O, no słaby poplątałem.
No.
Dlatego nie.
O, płoć ładna.
Płoć?
No.
Ale się nakręciłeś.
Nie, kręci się. Dobrze widać.
O, ładna. Bardzo ładna.
Uuu, Michał.
Dawaj podbieraj.
Mamusia.
Gruntowa płoć.
Ło, piękna.
No.
Bardzo ładna.
To takie, żeśmy płocie tutaj przyjechali.
O, zajebiste.
To już się zaczynają te płocie, które powinny.
A już...
One nie są jeszcze w tarle, ale, ale się zaczynają.
No nie są.
A to tak zwana płoć, płoć
Ale to jak nie płoć wygląda.
Płoć, płoć!
garbus. Co?
O, taka płotka.
Wiesz? To tak zwana płoć garbus.
Jakoś tak. To jest płoć.
To już taka pokaźniejsza. Albo leszczyk nawet. Próbuję chociaż zobaczyć, co nie?
A jak już się zahaczyła.
Leszcz.
O, leszcz. Hej, fajny.
Taki...
No Michał,
Taki wiosenny leszczyk.
prowadzisz.
No dzisiaj tak, tak jakoś się uda.
No.
Ach, zaraz do wody.
Pięknie.
Dobra. Deszcz na przemian z takimi przejaśnieniami. Szału nie ma. Na bolonkę praktycznie zero. Norbert y, twardo trenuje jeszcze z tą bolonką. Zobaczymy, co się wydarzy. Coś tam na federze się kręci, ale to nie są jakieś rewelacyjne ryby. Tak jak widzieliście, jeden leszczyk, jedna płoć, kilka płoci takich mniejszych, kilka jazgarzy. Tak więc na razie dzisiaj, jakby tak można było powiedzieć, ta pogoda nie sprzyja wędkowaniu i, i nawet ryby nie mają specjalnie apetytu, także ktoś tam coś sporadycznie coś wyciąga, także coś tam się dzieje. Na razie deszcz i cisza. No i Norbert coś przyciął. Proszę, boloneczka pracuje. O, ucieka, ucieka.
O,
Jednak coś. Ty, jaś. Czy nie płoć? Nie, płoć, ale ładna. Płoć. Ładna płoć. Proszę bardzo. No pięknie, ale się nastraszyła.
bolonka.
Czekaj, zdjęcie jej to zrobię.
Wreszcie,
No.
wreszcie się doczekała.
<laughs>
No Michał, kolejna rybka.
Musi być leszcz.
Myślisz?
Bo, ale płoć to taka, patrz.
O, zeszło.
Po zabawie. Ej.
E. <laughs>
Nie, a może i tak.
Czekaj, może ja wejdę tu i co? Chodź, Kuba.
Zobacz, masz spodem.
Ta, za ten, za, za skrzela. Czekaj, żebym się nie skąpał. Mam go.
Mamy cię.
No, pięknie, Norbert.
Ładny. Ale jak za spód złapany.
Tak.
Wyczekałem gościa.
O.
Dobra. Czekaj, kurwa, nie wiem, co, co z tym wędziskiem robisz. Opanowany.
No pokaż.
Ile czterdzieści złotych mówisz?
No?
Piękny. Leszczyk. Jak widzicie, pogoda nas nie rozpieszcza.
Takie łowienie.
Tak, siedzimy właśnie. Kuba już <laughs> poszedł spać.
<laughs> Drugi raz.
<laughs> Pogoda nas nie rozpieszcza.
Drugiego zgona zaliczył.
Tak, dokładnie. Widzicie, deszcz cały czas pada. Powoli się zwijają tutaj już. Biedni wędkarze uciekają.
Uciekają wszyscy. Ryby nie biorą.
Dokładnie. Ale pierwszy wypad jest, co nie? Jakiś kontakt z rybą był. <laughs> No i co? Czekamy na lepszą pogodę przede wszystkim. Dopiero mamy marzec, początek marca, nie ma co narzekać. Coś tam się pokazuje. Ta płoć jeszcze nie jest w tarle, bo tej morki nie ma. No i co? Zobaczymy. Kanał sprawdzony. Ryby są, ale na razie biorą mizernie, co nie?
Słabo. Dzisiaj przynajmniej.
Słabo, dokładnie. Zobaczymy, jak będzie następnym razem. W przyszłym tygodniu też gdzieś się wybierzemy, także śledźcie nasz kanał. Michał, Norbert. No i Kuba tam za nami na razie.